A oprócz tego teraz jej jeszcze zweryfikował, że zerwanie torebki stawowej, wiesz, noga jak balon.
I ile będzie miała rehabilitacji?
Na razie musi to wyleczyć, a potem trzeba sprawdzić, czy no ortezę taką.
Ale gips ma?
O. Nie, tu nie ma czasu na przyjmowanie. Ładuje. Widzisz, bramkę ładuje.
Zagrał do przodu, mają rok.
Tak, to było z ręki. Złapał piłkę i wznowienia nie może.
Nie, no ma tutaj Paweł rękawice.
Za małe.
Za małe są.
Za małe?
Tutaj gdzieś mi pasek wychodzi, to gdzie?
Może od tych, którzy tam którzy teraz nie będą grali.
Spoko, no.
Spoko, bo tu nie broni. No nie, bo to są mocne strzały, nie? To jednak to...
Mocne, no.
Mówię ci, dam ci te taśmy, podkreślę ręce, palce.
Po cholerę no i to i będę tu jak płetwy miał, tak?
Ja mam tam robocze w samochodzie, chcesz? Takie robocze mam w samochodzie, drugie.
Zawsze, pewniejszy chwyt to zawsze jest, wiesz, w wampirkach.
To może
Może daj mu je, nie?
Michał.
To zawsze jest pewniejszy chwyt, tam trochę gumy jest i...
To patrz, obkleisz te taśmą, znaczy tymi plastrami i wsadzisz sobie te rękawiczki. Popluje albo coś.
Ale dwa razy miałem ją na rękę, jak bramka wpadała.
No to prawda.
Nie we dwóch do jednego chłopa!
To wygrywa?
Golejów.